Co jest? Już do tej pory dzięki Adidasowi zwiedziliśmy przepastne archiwa tej marki w Niemczech. Polecieliśmy do Tokio, polecieliśmy do Nowego Jorku, widzieliśmy Kalifornijski Park Narodowy z drzewami Jozuego, następnie znaleźliśmy się w Bostonie, aż w końcu wylądowaliśmy w Europie. I teraz powiem Wam, co kryje się pod literą L w najnowszym A Z X Packu od Adidasa. L jak Lego. Lego to firma produkująca zabawki od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Założycielem tej marki jest Ole Kirk Christiansen, a sama marka powstała w Danii w miejscowości Billund. Nazwa Lego pochodzi od duńskiego określenia leg godt, czyli baw się dobrze. Ale dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku mogliśmy zobaczyć klocki Lego w takiej formie, którą znamy dzisiaj. I właśnie z tym okresem bardzo mocno wiąże się to wydanie Z X-ów osiem tysięcy z A Z X Packu w kolaboracji z Lego. To wydanie nawiązuje do kolorów z pierwszego zestawu klocków Lego i dlatego znajduje się tu niebieski, zielony, żółty, czerwony oraz biały. I te kolory znajdziemy na samym modelu oraz na sznurowadłach, które dołączone są do tego zestawu. Sam model Z X osiem tysięcy został obrandowany logiem Lego na języku, lace lockiem w kształcie klocka, cage'em na pięcie imitującym właśnie element klocków Lego. Z X osiem tysięcy w kolaboracji z Lego kupicie już dwudziestego piątego września w sklepie Chmielna dwadzieścia, a wszystkie informacje dotyczące tej premiery oraz wszystkich nadchodzących premier z A Z X Packu znajdziecie na specjalnie przygotowanej przez nas stronie, do której link znajdziecie w opisie. Z X Nerd jako wielki fan klocków Lego zatwierdza tą kolorystykę. Wspaniała historia, która pewnie dla wielu sneakerheadów jest połączeniem dwóch największych pasji zbieractwa, czyli butów i klocków Lego. Nie zapomnijcie o nich, sprawdźcie je koniecznie. dwudziestego piątego września, Chmielna dwadzieścia. Wpadajcie.